No, cześć, on sam w moim kanale. Dzisiaj mamy odcinek z Toki Boki. Więc, no tak, part 2 mojej nowej rodzinki, więc przejdźmy.
Przejdźmy do odcinka.
Dobra, to chodźmy już.
No dobra, chodź.
Ej, nie gadaj, że to jest mojego kolega.
Nie. No dobra, robimy fotę.
Cześć?
Co tak gadasz od razu cześć.
Nie.
Dobra, dawaj tę fotę. Jeszcze jedną. No spoko.
No dobra.
Ej, ładny ten brunet.
Ten blonder ładny.
Nie, wuja. Ten blondyn obrzydliwy.
Ej, wiesz co? Stary! Chodź na chwilę. No chodź na chwilę, chodź. Ej, podoba mi się ta. One są takie podobne w sumie. Ej, nie wiem, według ciebie też?
Nie, mi się ta bardziej z rumieńcami. Serduszkowymi, ona jest taka słodka.
A mi właśnie ta druga bardziej się podoba. Ta z tym takim telefonem. Takim... Ta z tym telefonem z króliczkami jest taka...
Ona jest właśnie taka słodka.
A mi się właśnie ta druga podoba. Ej, ja bym zagadał.
Serio, na pierwszym spotkaniu ja bym jakoś wziął numer.
Ej, sprawdźmy czy one mają.
TikToka.
Tak.
Dobra.
Ej, patrz, ta, która tobie się podoba, ma. Znalazłam jej TikToka.
Ej, no dobra.
Czemu ona się nazywa?
Mi się ona nie podoba. Mi się tobie podoba przecież.
Nie, ja znalazłam tej, która ma ten króliczkowy telefon.
Aha.
Ta, patrz. Nazywa się Weroniczka.
Dobra, to, dobra.
Weronika, Boże.
No dobra, no to dodajemy, dobra.
Patrzyłem. Masz, wpisz sobie jej nazwę i ją zaobserwuj.
No dobra.
A teraz czy ta moja, czekaj. Ej, czekaj, ona ma kogoś oznaczonego.
<gasps> Ej, mam!
Ona ma oznaczoną jakąś Emilkę.
Ej, Werę! Nie, Werę ma.
Emilkę, to ta Wera ma oznaczoną jakąś Emilkę. No ta Wera ma...
Ej, no.
Dobra, to, ej, sprawdź zdjęcie profilowe tej Emilki.
Dobra, mamy.
Dobra.
Ej, ona ma takie ładne, czarne przed lustrem.
Dobra, to pokaż mi TikTok.
No. Masz.
Okej, już mam. Dobra, ej, dawaj, upuszczamy któryś telefon i idziemy dalej, żeby jakby się nie zauważyły.
Dobra.
I może one...
To mój opuszczamy.
Dobra, twój, chodź. Dobra, chodź, musimy iść.
Trochę rzuciłem za mocno.
Zauważyłem, dobra. Czekaj, usiądźmy tu. I...
Ej, tu jest dla nas. Tak, to dla państwa. Państwa trochę wystygło, ale no dobrze.
Dziękujemy. Ej, upuścił telefon.
Ej, o, do wody.
Czekaj. Tu. Dobrze, chyba jest. Znam ten model, on jest wodoodporny. Ej, stara, zapisujemy numer telefonu, myślisz?
Ale ten twój chyba, czy mój?
No, ej, nie, ja mu za... Ja, bo to jest ten, który mi się podoba.
Ej, patrz! Ej, czemu tu jest odblokowany ten telefon?
Dawaj. Ej, dobra, piszemy. Dodaję sobie jego numer.
Ej, patrz, on ma jakieś bracki?
To jest pewnie ten jego kolega.
Dobra, zapisuję.
Okej. I lecimy szybko do niego.
Dobra. Dobra. <clears throat> Jakbyś nie był zajęty.
Ej, zgubiłeś telefon.
Dzięki.
Proszę. Chodź, stara. Ej.
Ja na chwilę pójdę tam, ten, no wiesz.
Do toalety.
No tam, no tam sobie posiedzieć chwilę.
Okej.
Masz może mapę?
Nie.
Bo zgubiłem się w swoich oczach.
Okej.
Ej, masz Wi-Fi?
Tak.
Bo czy ja mieć na... Nie.
I czekaj sekundkę. Ej, stary, on powiedział, słyszałaś?
Tak, słyszę?
Ej, odpowiedzieć mu. Ja też czuję takie połączenie.
Co ty? Ty nie, ty taka... Nie.
Nie, bo ja chcę.
To spytaj się, czy może się umówić. I jak będziecie razem się, to spytaj tego drugiego.
Dobra, chodź.
Chcesz się umówić?
Tak.
No, tak może jutro.
Okej.
To do zobaczenia. Mogę na pamiątkę?
Nie, nie, nie.
A mogę twój numer telefonu?
Tak, trzymaj. Jest blok.
Ej, czemu masz mój zapisany?
Co? Ja coś powiem.
No dobra.
Nieważne.
Czemu tam było napisane?
Co?
On i serce.
Co? Nawet tego jeszcze nie nazwałam, wiesz o tym.
Ale ja tam widzę on. Widziałem on i serce. Dobra, never mind. Chodź. Ej, ja tu, kurde, soczek piję. Nie widzisz?
Ej, ty się umówiłeś się z tą, która się tobie podoba?
Nie. Znaczy, nie.
Nie umówiłeś się?
O nie, ja już jestem zbyt...
Słyszałem.
O, dobra, ja idę spać.
Dobra, to ja już idę.
Bo jestem zmęczony. Nara.
Pa.
Rzucę pieniążka na szczęście. Dobra, chodź do chałupy, idę poćwiczyć na siłownię.
Ja nic nie robię!
Trochę ten...
Ej, stara, musisz się z nim umówić.
Nie no, ja nie jestem taka na szybko.
Dobra, chodźmy na górę.
Ja idę się przebrać.
Dobra.
Albo w sumie nie, ja idę biegać. Wezmę sobie taty strój. Pa.
Ej, nie, pomożesz mi.
Dobra, idę. Będę sobie biegać tu tak.
Ding! Ej, mamy co? Dobra, odpalam tą głosówkę.
Hej.
Super głosówka. Cześć. Dobra, już wysłałam głosówkę.
Ding! On napisał.
<gasps>
Wiem, że może coś za szybko, ale chciałbym się z tobą umówić.
Dobra, może ona jeszcze jest. Dobra, kiedy? Okej, wysłałam.
Jutro.
O której?
Albo nie, dzisiaj. O 18.
Dobra, po prostu zadzwonię może do niego. Cześć. Znaczy nie odebrał.
Cześć.
Cześć. Jutro o której?
18.
No, jutro jest.
Niedziela.
No to dobra. To pa.
Pa.
Dobra, dzwonię do siostry.
Siemka!
Wiesz co, nie zgadniesz, nie zgadniesz.
Uuu! No.
Zgaduj.
Nie wiem, masz nowego crusha.
Co nie, mam nadal na nim crusha.
Nie wiem.
Umówił się ze mną.
Jak to? Serio?
Tak.
Ale fajnie. To jak się spotkasz, to możesz zapytać, czy ja temu drugiemu się podobam.
Nie more. Stara, czemu przy tobie, czemu u ciebie ktoś śpiewa jakie mi amore?
To nie u mnie, to u ciebie.
Nie, u ciebie.
Mi amore.
Dobra, wyłączyłam się już na całe szczęście. Ta, może sobie pojadę. W sumie już jest godzina 21. Więc no... Jezu, co ja gadam, jaka 21, Boziu. Ja chciałam powiedzieć, że jest 16. Muszę jechać zjeść sobie obiad. A one nadal nie wróciły?
A skąd?
No nie poszły przypadkiem gdzieś?
Nie wiem.
Jestem!
A gdzie twoja siostra?
Poszła biegać.
Aha. A co, ty nie poszłaś?
Nie, ja jestem głodna.
Aha. Jest dla ciebie kolacja.
A nie obiad?
Znaczy no, obiad.
Nie ma.
No, chyba dzieci zjadły.
A jedne kaszojady.
Trzeba ugotować makaron. Chwilę później. Dobra, już sobie zrobiłam. Ona nadal nie wróciła? Trochę dziwnie to może wyglądać, ale kiedyś to mi babcia zrobiła. Boże, to jest takie pyszne,
Co? Co ty mówisz, kochanie?
że zrobiłam sobie makaron.
Aha.
10 minut później. Ale pyszne. Dobra, i zrobię, pewnie będzie głodna, jak wróci. Wcale nie zostawiałam garnka na gazie. Nic takiego się nie wydarzyło. Dobrze, że rodzice nie widzieli. Chwilę później, dobra, już jej zrobiłam. Talerz bierzemy świeży. Bo tamten używa. W sumie już jej nie ma jakoś godziny. Więc no powinna zaraz wrócić. Jeszcze jej coś do picia trzeba szybko nalać. Będzie miała taką miłą niespodziankę. Taka różowa szklanka z lemoniadą różową. Mamy jej z tą lemoniadą truskawkową. Ech. Jeju, nadal jej nie ma.
O, hejka, masz dla mnie może wodę?
Zrobiłam ci coś do jedzenia.
A, dzięki.
Do picia.
Moje ulubione, od tej babci.
No, babcia robi najlepsze. Nie wyszło mi aż tak dobrze, siora. Pewnie jak babci.
No, babci troszeczkę lepiej.
Czyli moje niedobre?
Nie no, dobre, ale babci lepsze.
Ale sama sobie po sobie zmywasz albo wsadzasz do zmywarki.
Ja nie lubię po sobie zmywać.
No i nie zawsze jesteś grzeczniejsza. Czemu ją odpalasz?
Żeby się już...
Człowieku, to się pełną wsadza.
Dobra, ja idę jeszcze potrenować brzuch.
Wiesz co? Stara, już jest 17. Ja za godzinę muszę ja za pół godziny muszę wychodzić.
Aha, to chodź.
Dobra, chodźmy.
Dobra, idę.
Idziesz? Musimy wybrać ładny ciuszek. Ta sukienka może.
No dobra, to ty tam coś rób, a ja tu będę jeszcze nogi. A w sumie wolę na tutaj.
Ja już się przebrałam, musisz mi pomóc zrobić ładny makijaż. Może jakąś fryzurę bym zmieniła na jakąś inną?
Nie.
No dobra, no to musisz mi zrobić ten makijaż.
Czemu ja?
No bo ty. Pół godziny później.
Dobra, tutaj już jeszcze i mgiełka.
Dobra, już mam niemało, mam już bardzo mało czasu, muszę już iść.
Dobra, weź jakąś opaseczkę.
Nie potrzebuję. Pa.
Pa! Życzę powodzenia.
A możesz iść ze mną, proszę.
Nie. Dobra, będę za tobą.
Okej. Dobra, to ja już idę, siora.
No co ty gadasz? Nie ma mnie tu. O, popcorn.
No, dobra, to pa, stara.
Mniam. Fuj, znaczy. Stara.
Cześć.
Cześć.
Gdzie jest ta moja siostrzenica? Muszę być zielona jak krzak. <laughs> Dobra. Patrzeć z daleka. To co zamawiamy? A dzień dobry, zapraszam do naszej kuchni przepraszam.
Grill!
Grill.
Chill grill. Tak naprawdę się to czytał. Dobrze, co dla Państwa?
Państwa poproszę na miejsce VIP. A panią to wywalę? Pora złożenia nowych sztuczci. Zapraszam tutaj. Ej, ja to zapłaciłam! Dobra, co tam? Co oglądamy? A nic, tak tam. Dobra, idę nara.
No zapraszam, zapraszam. Więc co mogę przyjąć zamówienie?
Tak, ja bym poprosił hot doga.
Dobrze, a ja poproszę owoce morza. No dobrze.
Tą sałatkę taką?
Tak.
Ej, a Krystyn, oni jest jakimś sosem?
Nie, chyba nie.
Dobra, daj im ketchup. Dobra.
Tu jeszcze może ostrego dodamy? Czemu nie?
Tak.
Życzą sobie Państwo ostrego sosu?
Ja tak, bardzo, bardzo, bardzo. A mogę ja sobie nalać?
Nie. A dużo czy mało?
Daj mu nalać!
No ale je pełen. Ej, już. Coś do picia?
A nie. Tam w ogóle jest ostry sos. Ja tu zaraz, kurde, jakąś reklamację złożę.
Więcej to wyleję. Ups, całą butelkę wylałem.
No, trochę ostre jest.
Odrobinkę.
Za dużo.
Wszystko dobrze?
Mhm.
Chcesz iść do toalety może?
Nie.
Okej.
Mam jeszcze...
Coś jeszcze dla Państwa? Powiedz głośniej, bo jak... Co? Jakie kwiatki? Czemu mam się przebrać? Nie rozumiem.
Nieważne, proszę panią.
Powiedz głośniej. Co? Chodź. Żadnego śpiewu nie będzie, nie mamy tyle pieniążków.
Mamy Marzena na zapleczu 800 milionów. Znaczy, tysięcy. Mhm.
Dobra, to my musimy śpiewać.
Kilka minut później. Dobra. Pip! Chodź. Kto to jest?
No, cześć, kochanek!
Ja cię nie znam.
Pomyliłam. Dzięki za mój nowy telefon.
Proszę panią, to mój telefon.
O!
To dla ciebie. Może to nie było jakieś bardzo romantyczne.
Dzięki, ja już będę musiała iść niestety. Jest już 21. Godziny później. No co ty robisz, siostra?
Nagrałam to.
Co?
A nic. Ty gadacie.
Tylko spróbuj to wysłać.
I on był cringe'owym.
Tylko spróbuj to wysłać.
Uuu, bzyk. Dobra, usunę.
No. Dobra, ja idę się już myć, a ty? Co, piesku? <gasps> Bożuż.
Dobra, nie wiem jak ty, ale ja idę sobie zrobić spa.
Ja idę się teraz myć.
Nope.
Jep.
Nope.
Jep. Pierwsza. O je, wyprzedziłam ją.
Oh yeah. This is my...
Przestań!
Dobra, dzisiaj idziemy do...
Okej, trochę szamponu, trochę tego.
Nuda z wami się bawić. Jakieś dzieci nada. Nie fair. Sam jesteś dzieciny.
Zapomniałam otworzyć drzwi szybko. Zamknąć. Dobra, to zamknęłam znowu. Okej. Godzinę później. Dobra, już wszystko zrobiłam. Jeszcze tylko maseczka do spania. I piżama. Jestem.
No dobra, myłaś się godzinę prawie.
Człowieku, musiałam skincare cały zrobić.
Aha.
I wszystko.
Ja też muszę. O kurde.
Czemu już założyłaś piżamę?
Nie wiem. Zakładam.
To koniec odcinka, więc papatki!